Hello there, dzień z tej strony Franek Nadzieka.
Hej, nie, nie, ja to mówię. Witajcie, to WDR i dzisiaj BF z Frankiem, nie?
A.
Prawda?
Hello there, dzień dobry wieczór z tej strony Franek Nacieka RK.
Hello there.
Witamy was bardzo serdecznie.
No, czekaj.
No, w dupę, wsać tą kulę! Uciekamy! Będę tego żałować. Han Solo będzie żałować. W ten sposób stracę rękę.
U?
Ja pierdzielę.
A nie! Ale...
Uciekam, uciekam, uciekam.
O ja pierdzielę.
A,
Pamiętaj, Franek, wszystko co powiesz jest użyte przeciwko tobie.
ty też. Ty też to powiedz. Rozszarpię ci gardłola. Gardłola, gardłola.
A właśnie botkiem.
Pamiętaj, Bartek, ciebie też na odcinku, na internecie będziesz.
Jaki Bartek, to ty pierdzielisz.
Dobra, żartuję, Gabrielu.
Ała! O nie, to jest Murzyn! Pomocy!
Murzynek, murzynek. Zabiłem murzyna. Okej.
Ja, ale zrobiłem unik, kuźwa! Pierdzie.
Moc jest potężna.
O.
Haha, jak mnie ten Hanza.
Boss.
Dobra, jeszcze raz.
Wy jesteście mięczakami? A może jesteście mięczakami?
Ty się idealnie się nadajesz na dubbing po prostu Boska. Idealnie, Franek.
No. A ja kogo bym mógł dubbingować, gdybym mógł?
Lorda Tyranusa zwanego hrabia Dup.
O.
Hrabia Dupa.
Tak. Kozia dupa.
<laughs> Ej, czemu go tam wysraliście?
<laughs>
Ja pierdzielę, no. Kile mi kradniecie tylko. Albo raczej bardziej, przepraszam.
Trandoszański grzmot. Trandoszański grzmot.
Co to za tekst głupi? Kto to wymyślił?
<laughs> Ten droid to wymyślił. Chaos zabijania.
Haha, mój kill.
Rzucają się na niego jak na szynkę. Jak Reksio na szynkę. Reksio szarpie szynkę.
Zabiłem. No. Jej.
Idę na pałę. No.
Toksyny.
Zabiłem. Dobra. On pisze jakiś rasist, czy co on pisze? O, nie wiem.
Jest moc. Harmonia. Odbieram swoje punkty.
Pomocy, pomocy.
Odbieram. No to złaź na dół. Złaź na dół.
No idę, idę, no.
Ventress i Savage Opress.
Udało.
Coś tam Dooku gada o Ventress.
Ventress. No, szanuj Ventress, człowieku.
I Savage dupa.
O kurwa!
<laughs> Co? Co ty powiedziałeś?
O kurwa.
<laughs> No,
Na moim odcinku.
<laughs> Sorki? O cholipka.
Zobaczysz,
no przeklnąłeś.
będziesz to słyszał i widział na swoim, moim odcinku.
A to dobrze. Słyszeć.
O, ale ładnie. Ała.
Łatwo przyszło, łatwo poszło.
No, niestety. Wykrakałeś, wiesz?
Za wolno.
Wykrakałeś. Zginąłem.
Spalić wszystkich.
O nie. Na pałę się rzucasz. Dobrze, na pałę.
Dobrze.
Mam 30 eliminacji.
30? Ale z asystami ty, Fanek, liczysz.
Skuteczne.
12 plus 8.
A ja 11 plus 8, czyli jesteś o 1 na plusie. Masz szczęście.
Jestem boss.
No. Jeszcze mnie przegonił. Co za chudaj.
Jascurka.
Skanujący aktywny.
Bo jestem jascurka.
Jaszczurka, jaszczurka.
Jaszczurka, surka. No kto wymyślił, żeby mieć zadanie, tak dzienne zadanie? Pokonaj wroga jako Aiden wersją. Fajne zadanie.
<laughs> Zajeba.
Zmuszają graczy, żeby grali Aiden.
Nie, nie zmuszają, Fanek, bo te zadania dzienne nie ma sensu robić.
No wiem, ale kuźwa, ale często jest Aiden wersją, rozumiesz to?
<laughs>
Często jest Aiden wersją, no.
No.
Aiden Sraiden. Sraiden.
Dobra.
Aiden Sraiden.
<laughs> No to trochę...
A nie mamy z kim grać, nie mamy z kim grać.
Nie ma... Cicho, bądź, cicho.
Ojoj. Nie ześlaj się. Gramy Jaszczurka i Jodulka. Jaszczurka i Jodulka. Czyli zielony odcinek, zielony.
Odcinek, no ja nie jestem zielony.
Jesteś zielony, zielony
Jak co?
zielony jak Shreka dupa. Ha, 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 ha.
<laughs> O, ale żeś mi to... Ale ja pierniczę. Jeszcze nie dość, że fajnie, że Shrek, ale że dupa? Jego dupa to nie.
O, i uwaga, i uwaga, i...
Twoja dupa należy teraz do mnie. Oho. Twoja dupa, twoja dupa należy teraz do mnie.
Miecz mu w dupę wkładam, kurwa, nic się nie dzieje. Ja pierdolę po prostu. Miecz mu w dupę wkładam, kurwa, nic się nie dzieje. Ja pierdolę po prostu.
<laughs> Fajne, nie?
<laughs> No. A jesteśmy zgubieni.
Z tą muzyczką. Przestań narkomanić!
To bolało.
No i dupa. No i dupa.
O pana Jana! Co tu się dzieje odwala?
Poczekamy sobie w takim razie.
Nie!
Tak.
Nie!
Tak.
Gabriel, nie drzyj mordy.
Zostaw! Zostaw! Niegrzeczny, niedobry Joda.
<laughs>
Ktoś tu się męczy z jodą, widzę.
Na Koksitów polegasz.
<laughs>
Brzmisz jak jakiś, kurde, nie wiem.
Jak...
Boomerowaty Joda, nie wiem, jakiś. <laughs> Albo nie wiem.
<laughs> Boomerowaty Joda.
Albo bardziej gburowaty, albo jakiś, nie wiem, jakby...
Bumeland.
Jakby Joda o... nie wiem.
Był bumelantem. Bumeland? Bumeland.
No.
Idę sobie zrobić kakałko.
No. Kakałko?
Kawkę powie. Kawka.
Kakałko, kakałko. Joda, joda, joda.
O, czekaj, Fanek, jeszcze jedna osoba została. Jeszcze się wstrzymaj.
Kakaowe łocko.
Bo kakao może mnie wcisnąć w kakaowe oko. <laughs>
Joda.
Pamiętasz, Fanek? O, kakaowe oko. O, Fanek, już zaczynamy.
Wiesz co, Fanek, wiesz co Aiden może mi zrobić? Fanek? No dobra, Fanek się zaraz Fanek dołączy, mam nadzieję.
Oby.
Ja chciałem powiedzieć mu, co Aiden może mi zrobić, jak ją pokonam. Mogę chyba, że tobie powiem. Fanek najwyżej później usłyszy. Fanek, tylko że Fanek będzie kojarzył ten mem, to będzie kojarzył.
A to co?
<laughs> Może mnie cmoknąć w kakaowe oko. <laughs> Pozdro dla tych, co Deadpool i Wolverine oglądali.
Ja oglądałem.
No, no też mi się podobał.
Bardzo fajne. Śmieszne i fajne.
Wulgarny, wulgarny, zboczony.
No, trochę tak.
No,
Nie! Wywali mnie zaraz.
no chodź, chodź, Fanek.
Ja pierdzielę.
Rozpoczynamy. O kurde. I dlaczego wy giniecie już? Hmm?
<laughs>
Bo nie przyszedłeś z pomocą.
Ja. I teraz
Za debil, za debil. No.
nie dorówna ci żaden legion? A może jednak ja ci dorównam? Hmm?
Chris Chewie napisał, że ma się zabić. Nie wiem, nieładnie.
Zabić się chciałeś ty, hmm? Nieładnie tak. Hmm?
No a pierdzie.
Dupę!
Zarąbisty dubbing Jody. Zarąbisty. Podobał mi się.
Weź tego gnoja ode mnie, gnoja.
Najlepszy.
I'm Paddy Man. Paddy One. I'm Paddy One.
Adałanie. Wracasz po więcej? Hmm?
No tak jak z...
Wracasz po więcej? Hmm? Hmm?
<laughs>
<laughs>
Korzeniuszkę ugotujesz, co? Ty frajerze Romany.
Kurde, głupi maul. Co za dziad.
W dupę ci zaraz wsadzę mój miecz. Świetny. Ty frajerze. No kurwa. Dupę sobie mogę wsadzić.
No kurwa, no. Nienawidzę maula czasami. I mnie musiał wyrzucić, a tak miałem fajnego killa, no.
No kuźwa.
Maul tylko wyrzucać umie.
Frajerze. I co, frajerze?
Aha, pomacham ci.
Pomachamy ci. A ty Kamil zielonymi.
<laughs> Niebieski i zielony.
Zielony, jak hrabia generał. Dup. <laughs>
Myślałem, że on się odblokował.
Coś zdolność odblokował. Gówno.
Ładnie.
Latające gówno odblokował. A. Zaraz spadnie sam mały, bo jest debilem.
No jest debilem.
No szkur. Popierdzieli mnie. Jeszcze wuder.
Pomocy, pomocy.
Vader chciał powiedzieć, że imperator Palpatine włada jak to powiedzieć? Chciał powiedzieć, włada mną i moją ciemną dupą.
Aha.
Ciemną dupą powiadasz.
Ciemną dupą. Może wy o dupach gadacie cały czas.
Zgadza się, mistrzu Yoda.
Ciemna dupa, bo to murzyńska jest dupa.
Która zawsze jest po ciemnej stronie mocy.
Murzyńska dupa przyszła teraz. Aiden z Raiden.
Zgadza się, mistrzu Yoda.
Aha.
<laughs>
Jak on mnie kuźwa zabił z takiej odległości? Nie wiem.
No podejdź, podejdź, gnoju.
<laughs>
Aiden Fraiden, hmm?
Czarne murzyńskie dupy zawsze są po ciemnej stronie mocy.
Po ciemnej stronie żygowiska.
Noż ty kuźwa gnoju.
O, Grievous.
Wygrajmy to.
Noż.
Niepokojąca to sytuacja jest.
Noż kur. No nie, no ja córkę se wybrał.
W dupę se wsadź jaszczurkę.
Ale
Będę czekał, może jeszcze potem dołączę.
Noż.
No, aha.
Pierdzielaj.
Wadę czekał na gotowe.
Palpa dupa. Palpa dupa.
Gonię, palpa dupę.
No słabo mi idziemy w tym meczu troszeczkę.
Noż kuźwa mać, gonię go i nie może za łysa menda.
Milion 500.
Pierdziela tylko. Noż przysrzyj mu się do dupy! Ja pierdzielę, no. Nie mogę się przyssać do jego dupy. No przysrzyj się tą zieloną pałą do jego suchej, kuźwa, dupy, no.
No, Joda nie mówiłem ci, że Joda nie umie, a ty gadałeś mi kiedyś, że potrafi. Nie, nie umie.
Potrafi, ale ten kuźwa gnój.
Nie, nie umie. Bo on ma beznadziejne skoki, ataki ma beznadziejne Joda.
Pomocy. Tu ty gnoj.
No.
O ja pier... Uciekam. No i dupa.
O. Zawsze. A może nie, ale nie zawsze jednak.
Zawsze,
Jakim cudem ty jesteś ostatni? Jakim cudem?
Bo jestem kuźwa jodurtem.
Co za debil pisze wodór? Jaki wador? Jaki wador?
Serador. Bo kuźwa, bo Joda, no Joda nie farmi.
I mówiłem ci, Joda nie umie się przyciągać.
Umówmy się.
Nie umie. Jest do dupy.
Nieraz się przyciąga pięknie, a teraz dupa się nie przyciągnął. Co za ciul zawszony. Nieprawda. Przyciągał się, kuźwa, a go się nie mógł przyciągnąć w tamtym meczu.
Dobra.
W tamtym meczu się nie mógł.
Teraz Aiden jeszcze. Dawaj, jeszcze trzeci, jeszcze trzeci.
W tamtym meczu nie mógł się przyciągnąć, co za ciul głupi.
No. To jeszcze jeden mecz i chyba koniec będzie.
A ja chyba teraz... Kogo? Kogo? Kogo?
Nie wiem, kogo, wiesz kogo chcesz, misia kogo.
<laughs> Misia Gogo?
No. Ja wezmę Aiden, ty będziesz mnie chronił, jakby co, dobra?
<laughs>
I teraz poznacie, czym jest potęga ciemnej strony mocy.
Dobra, musisz mnie chronić mnie musisz, chronić mnie musisz.
Ciemna strona mocy.
Pamiętaj, chroń mnie.
Potęga ciemnej strony.
Chroń mnie, pamiętaj.
A dusze, duszenie! Duszenie, kurwa!
A bo żyje, kurwa, widzisz, że żyje.
Ja pierdolę, ćwierć sekundy, kurwa, duszenie.
No, fajny.
<laughs> Ciężki wyrok.
No kurde, podskocz do mnie.
<laughs> Przemytnik. <laughs> Dobrze, Aiden Sraiden.
<laughs>
<laughs>
3 sekundy kampią tylko.
Ej, mają fina? Gnoje? To mi się wydaje to.
Kurde, czemu? Kurde, no. Torrent. Torrent. Ja ze Maula chyba biorę. Dwa maksy będą, nie?
Nie, Murzyn! Murzyna wzięli, gnoje.
No nie mogę sobie pograć, ja
Aha. Ja pierniczę, no. Może Fazmę może wezmę.
Wudera bierz.
Wadera? No za chwilę, jak zginę może, jak będzie szło mi serio źle.
Kurwa mać. No szkur.
Zabiłem Torrenta.
Pierdolę.
Ich solo.
Zaraz ja wezmę Wudera, jak się nie ogarniecie.
Ja się ogarniam.
W dupę se wsadź! Pioruny moje w dupę ci wsadzę i teraz wiesz potęgę ciemnej strony.
I dupy.
Mocy na ryj.
No kuźwa mać, musi mi z aimbotem w ryj kuźwa wyjeżdżać. To za ciul głupi. Fajnie, zajebiście. No ktoś coś. Ja pierdzielę.
O, Franek, spokojnie. Ahaha.
Wypierdzielaj mi stąd, ty mały
Gnido.
Ty mała zielona gnido.
Jak on mnie trafił, kurde, z takiej odległości, no. Dobra, Wadera muszę wziąć.
Musisz przytankować te strzały, bo mnie popierdzieli zaraz tymi aimbotami. W dupę se wsadź.
Bądźcie wdzięczni za moją łaskę.
Eee!
Zabiłem go.
Limited power!
Czego żądasz?
Zabiłem.
Kuźwa mać! Pierdalaj z tym finem. Śmieciu.
No, nie.
Ty śmieciu walony w dupę.
Aha, jak on strzelił, skoro... Głupie.
Tu. Na ciebie, Finie.
Jak on solo mnie zastrzelił, skoro kurde ten się przyblokowałem przecież.
<laughs>
Sam się nimi zajmę. Nie trwońcie mojego czasu.
Kurwa, w dupę se strzel, ty śmieciu walony, aimboterskie pizdo!
Moja broń się zwraca.
Kurwa zajebana.
Jesteś bez wartości.
Pierdolę. Chuj ci w ryj, kurwo.
O kurde, ale brzydko.
Kurwa śmieciu walony, pierdolony, kurwa, pierdolona szmata, kurwa, murzyńska, pierdolona, aimboterska, kurwo, zajebana pizdo. A? Kurwa, pierdolona szmata, pierdolona, pierdolona.
Kurde, znaczy się musi typ na gotowe przyjść mi zabrać killa.
Pierdolę, śmieciu walony w dupę. Ta jasne.
Nie oprzesz się.
No kurwa! Ja pierdolę. Śmieciu pierdolony, walony w dupę, kurwa, śmieciu.
Ech. Ech. No, przegramy to. Ja nie umiem grać Vaderem.
Bez.
Nie umiem nim grać.
Śmieciu. Aimboterska, kurwa, pizdo pierdolona, zajebana pierdolona.
Ojeju.
Wygramy bitwę, mistrzu.
Może jeszcze to wygramy, Fanek, wiesz? Jeśli jest ten...
Zakończmy to.
Nie potrafię inaczej, kurwa, tylko finka, ja pierdolę.
Nie jesteś już w Senacie.
Blokuj się, blokuj się.
No blokuje, no ale...
Żebyś przeżył, to już ważniejsze. Widzisz? Widzisz, mówiłem? Mówiłem teraz. W dupę se wsał.
No wiesz, może wymówię, że chyba wygramy, nie?
Mówiłeś, że chyba przegramy to. Tak mówiłeś.
Nie, że jeszcze to może... Nie, mówię, że jeszcze to jeszcze możemy wygrać.
Tak mówię, tak. Tak mówiłeś.
No ale obie rzeczy mówiłem.
To się zdecyduj.
To wygramy.
Aimboterska. Ścierwo aimboterskie. Dawaj. To gnoja. Ciśnij go. Dobrze. Kuźwa.
Kurwa. No ale spróbuj tam przeżyć, dobra?
No, staram się.
Spróbuj tam przeżyć, bo...
Obiłem ich mocno.
Dobra. <laughs> Dobra.
Okej?
No to też śmieci. Ale Łukasz jest debilem, więc okej. No szkur... Ja pierdolę, kurwa jebana mać.
A, O, ale blisko było.
Ja pierdolę. Kurwa, kto wymyślił Palpatina bez bloku? Za zjeb pierdolony w tym EA pierdolonym, kurwa zajebanym. Pierdolonym, kurwa! Bez bloku jebany.
No.
Bez bloku, kurwa. Kto to kurwa wymyślił? Ja pierdolę. Potężny kurwa lord. Pierdolę.
Dobra, to tyle w tym odcinku chyba.
Tyle.
Kończymy, Franek. Musimy się uspokoić, bo ta gra działa na nerwy. To trzymajcie się i cześć.
Ja pierdolę.
Pożegnaj się chociaż, Franek. Nie?
Bajo jajo.
No, bajo jajo. Papa.